Dzień dobry, czas na podsumowanie drogi do 1K level, bo ostatni odcinek wrzucałem 2 lipca i miałem wtedy 933, także jak widać przybyło 20 leveli i co najważniejsze przekroczyłem barierę 950, czyli można powiedzieć, że przekroczyłem półmetek ostatniej setki, więc tysiak jest na horyzoncie i myślę, że jak teraz przyspieszę, to najpóźniej w styczniu powinien on wpaść. No więc zobaczmy po kolei, co tam się działo na mojej postaci w te wakacje. Powiem też o moim bestiariuszu i nie zabraknie podziękowań dla widzów. Zaczynamy od piątego Weltera i jednego z nielicznych bossów Bank Robbery. A teraz dwa złote dropy, które poleciały mi po raz pierwszy. Tutaj wbity pod koniec lipca 940 oraz dawno niewidziany przeze mnie Imperor. Niedawno zrespił się Morgaroth i był to trzeci w mojej bostiarce i udało się być piątym w damage'u, bo zacząłem od Ampcora i dobiegłem jeszcze uderzyć Gran Ico. Jeżeli chodzi o bossy z podstawki, to Timira najczęściej rzuca mi złoto i tutaj kolejny itemek. Dopiero trzeci OCAKO, ale wiadomo, że nie jest to łatwy boss do wbicia, dopóki ktoś go nie odluruje. Tutaj masakra numer 49 i myślę, że na 50 odpalę sobie dupleksa. No i wreszcie wbita na full Furiosa, poprzednia mnie ominęła, ale na następną na szczęście czekaliśmy niecały miesiąc. Na markecie sprzedałem Naga Sworda i wystawiłem Eldritch Great Axa, ale ciężko znaleźć kupca. A tutaj trzeci Abomination. Starałem się też robić więcej finałów, żeby podreperować moje bossy Archfoe i pod koniec filmiku pokażę wam, jak stoję z tą kategorią w bostiarce.
Na Double Expa Luftmyszka pożyczył mi Elven Maila tier 3 do potestowania, za co dziękuję. Dodge rzeczywiście wchodził często i po sobotnim huncie zdecydowałem się pobawić w Forge'a, żeby zrobić sobie chociaż tier 1. Pierwsza próba sfailowana. W nocy dobiłem 950 na Sfinksach, a w dzień dalej biliśmy Energola i od razu po huncie kolejna próba tierowania. Na szczęście tym razem się udało, a końcówkę dubla spędziłem na Ingolu -3. W sumie na dublu wbiłem 6 leveli i prawdopodobnie znalazłem team na pół roku albo dłużej, więc może w grudniu albo w styczniu uda mi się wbić ten upragniony 1K. Na koniec pozdrowienia dla widzów i graczy Celesty, dzięki za miłe słowa i prezenty. Jeżeli chodzi o Nemezisy, to tak wygląda sytuacja z tymi, które napocząłem, ale o dziwo nie mam ani jednego Orshabala, Horestisa, Banelorda czy nawet King Chucka, więc na nie będę musiał uważać, a póki co chcę podreperować Archfoe, bo minęło 14 miesięcy od wprowadzenia bosstiary, a dalej nie mam wbitych Tchaisów, Grave'ów czy Vengotów. Teraz widzicie, ile czego mi brakuje, więc tu jeszcze dużo łatwych punktów wisi, a w tej chwili mam około 14k boss pointów, co daje mi 192% bonusu.
Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby.
Tutaj jeszcze wczorajszy Gazbaran, dzięki któremu przekroczyłem te 14k. I co ciekawe, na moim 230 MS-ie mam już 5k boss pointów i nie jednego Nemezisa blisko 5 na 5, więc nic tylko dobijać 250 i próbować szczęścia także tym harkiem. No i to tyle, dzięki za oglądanie i subowanie, bo ostatnio bariera 8,5k subów została przekroczona. Przypominam, że być może sprzedam halabardę, póki co best offer to 12k TC. Trzymajcie się i do następnego.
I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby.